Na naszym warsztacie kolejny wzmacniacz i kolejny model wyprodukowany przez japońską firmę Marantz. W związku z tym nie będę Wam opowiadał o firmie, a przejdziemy od razu do prezentacji sprzętu. A naprawdę jest co prezentować, bo nasz wzmacniacz jest ogromny. Jego front zdradza duże wymiary, ale kiedy obejrzymy go w całości, to widać również jego dużą głębokość i jest też niezwykle ciężki. Jego waga to grubo ponad dwadzieścia kilogramów. Jest to model Marantz P M czternaście. Wzmacniacz ten był produkowany od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego aż do roku dwa tysiące siedemnastego z drobnymi zmianami po drodze i nie należy go mylić ze wzmacniaczem P M czternaście S jeden produkowanym obecnie przez firmę Marantz, który jest zupełnie innym sprzętem, innym wzmacniaczem. My mamy wersję czarną, ale były też wersje P M czternaście w kolorze szampańskim i chyba w, również w kolorze srebrnym, ale nie jestem pewien. Przez lata wzmacniacze P M czternaście miały różne wersje M K, S A i tak dalej. Była też wersja K I, czyli sygnowana nazwiskiem Kena Ishiwaty. Nasz model to jest oznaczony jako dwa B, czyli nie jest to pierwsza wersja chyba wzmacniacza. Jest to oczywiście wzmacniacz zintegrowany, pracujący w klasie A B. Nie jest to wzmacniacz klasy A, na co być może wskazywałyby jego duże wymiary. Ma on moc dwa razy sto watów na obciążeniu ośmioohmowym i dwa razy dwieście watów na czterech ohmach, co bardzo dobrze świadczy o jego sekcji zasilania. Ale do tego jeszcze wrócimy. Na razie obejrzyjmy sobie nasz wzmacniacz nieco bliżej i sprawdźmy jego wyposażenie. Zacznijmy od lewej strony. Tutaj mamy dużą gałkę do wyboru źródeł. Obok znajduje się przycisk C D Selector. Jest on przeznaczony do wyboru gniazd dla odtwarzacza C D. Zobaczycie później, o co chodzi. Pod spodem mamy selektor do wybierania źródeł do nagrywania. Obok mamy czujnik zdalnego sterowania, przełącznik głośników, gniazd głośnikowych, zacisków głośnikowych, gniazdo słuchawkowe, taki ciekawy dosyć wskaźniczek analogowy, który wskazuje nam temperaturę wzmacniacza. Nie wiem, czy wnętrza wzmacniacza, czy radiatorów, no w każdym razie jakąś temperaturę. Jest to wskaźnik podświetlany żarówką, co ciekawe, żeby było bardziej, no tak oldschoolowo. Mamy wyłącznik zasilania. Dalej jest, są dwa pokrętła do barwy dźwięku, takie klasyczne, basy i wysokie. Przycisk Source Direct, który nam omija całą sekcję barwy dźwięku. Przycisk ten również pomija potencjometr balansu, który mamy tutaj. No i duża gałka głośności, która jest y, takiej samej wielkości jak selektor źródeł. Do sterowania wzmacniacza mamy również takiego dosyć efektownego pilota. Pilot jest wykonany z metalu, więc jest dosyć ciężki. Do niego wkładamy dwie baterie typu triple A. Z tyłu widzimy zacisk dla uziemienia gramofonu analogowego, przycisk do wyboru rodzaju wkładki gramofonowej, gniazda dla gramofonu. Tutaj mamy rząd wejść liniowych oznaczonych jako line jeden, line dwa, line trzy i dwie pętle magnetofonowe. Mamy specjalne wejście dla mm, odtwarzacza C D. Tutaj mamy wejścia niesymetryczne na zwykłych cinchach i wejścia symetryczne na X L R-ach, takich profesjonalnych gniazdach. Tutaj mamy wejścia dla końcówki mocy i wyjścia preampu, które możemy rozłączyć tym przełącznikiem. Mamy bardzo dobrej jakości zaciski głośnikowe, takie już naprawdę. Tutaj po prawej stronie mamy wejście i wyjście dla, taki przelot dla zdalnego sterowania, no i gniazdo zasilania. I co ciekawe, to gniazdo zasilania nie ma środkowego bolca do uziemienia. No i środek naszego wzmacniacza. No muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że jestem pod wrażeniem. Naprawdę środek tego wzmacniacza, jego wykonanie wewnątrz, no bardzo odbiega od takiej przeciętnej, którą możemy spotkać nawet w takich dosyć dobrych, lepszych wzmacniaczach. Tutaj mamy po pierwsze duży porządek, widać, że to wszystko jest przemyślane. Po drugie modularną budowę, czyli wszystkie tutaj widzimy na przykład końcówki mocy, to są moduły, które możemy wyjąć, możemy sobie porozpinać je bez żadnego wylutowywania. Tutaj te moduły z tej strony również możemy powyjmować, prawdopodobnie całą przednią płytę również można ściągnąć jako moduł. Mamy ogromny transformator, ogromne dwa kondensatory o pojemności piętnastu tysięcy mikrofaradów każdy. Mamy piękne wyłożenie miedzią w środku, ale to akurat dla Marantza i dla niektórych pionierów również, no to już widywaliśmy. No ale tutaj jest wyjątkowo wszystko pięknie zrobione. No widać, że ktoś się przyłożył. Widać, że tutaj nie, nie żałowano pieniędzy na nic. Te rzędy przekaźników, te o-, ogromne radiatory, dbałość o szczegóły, dobrej jakości elementy już tutaj widzę, dobre kondensatory, rezystory, same płytki drukowane są widać dobrej jakości, także no wszystko tutaj jest jak w najlepszym samochodzie takim typu, może nie Rolls-Royce, ale na pewno jakiś Aston Martin albo coś w tym stylu. Nie znam się na samochodach, no w każdym razie jestem pod wrażeniem i tutaj wszystko wydaje się być na swoim miejscu i wszystko jest bardzo solidne i bardzo porządnie wykonane. Tak się zachwyciłem budową wewnętrzną tego wzmacniacza, że nawet wam nie pokazałem, gdzie co jest. Zatem wracamy do opisu. Tutaj mamy dwie duże końcówki mocy, czyli płytki przymocowane do radiatorów. Tutaj mamy takie specjalne osłony miedziane, które ekranują płytki końcówek mocy od transformatora. Tutaj po prawej stronie mamy płytkę związaną z potencjometrem volume, czyli to jest ta płytka, gdzie znajdują się preampy liniowe do, razem z regulacją poczwórnym potencjometrem głośności. I tutaj widzimy te dwa moduły H D A M przykryte miedzianymi takimi ekranami. Tam z tyłu mamy płytkę z dużą ilością przekaźników, z dużą liczbą przekaźników. To jest oczywiście selektor źródeł i obok płytka, dosyć rozbudowana płytka do preampu gramofonowego. Transformator i kondensatory to już widzieliście, a tutaj na tej płytce przyczepionej jak gdyby do tylnej płyty, tam gdzie są zaciski głośnikowe, tam znajdują się również przekaźniki od przełączania zacisków głośnikowych oraz układy zabezpieczeń. No i tutaj na płycie czołowej prawdopodobnie mamy płytkę do regulacji barwy dźwięku oraz tutaj również na tej płycie czołowej znajduje się mikroprocesor i układy towarzyszące.
Wzmacniacz do odcinka przysłał mi jeden z naszych widzów i zgłaszał on kilka usterek. Jedną z nich jest ruszający się selektor wejść. Widzimy, że nie jest on, no, coś się tutaj stało. Nie wiem, czy coś ułamało, czy odkręciło. No w każdym razie ten selektor jest cały luźny i co ciekawe, on działa nadal, ale niestety słabo to wygląda. Drugą usterką jest przerywanie dźwięku w czasie używania przycisku Source Direct. Oprócz tego zauważyłem już, bo już trochę używałem tego wzmacniacza, no miałem okazję go posłuchać sobie, że znowu nierówno grają kanały, czyli jeden z kanałów, już nie pamiętam, chyba lewy, gra z nieco inną barwą niż prawy. Prawy gra tak jako bardziej chudo, wydaje mi się, tak jeśli można tak kolokwialnie powiedzieć. Być może jest to związane z tym przyciskiem Direct, no nie wiem, zobaczymy, no w każdym razie trzeba to sprawdzić. Poza tym zrobimy oczywiście standardowy przegląd wnętrza wzmacniacza, co tutaj <laughs> będzie dosyć przyjemne, bo jak widzicie, jest tu bardzo duży porządek i tu jest fajnie wszystko zrobione. No i przeprowadzimy też regulację, a przynajmniej sprawdzenie podstawowych parametrów, podstawowe takie regulacje przeprowadzimy, które zaleca instrukcja serwisowa. Przyjrzyjmy się konstrukcji naszego giganta. Wzmacniacz jest podzielony na fizyczne moduły i właśnie z takim podziałem będę go omawiał. Zacznijmy od modułu preampu gramofonowego. Jak widać, jego budowa jest oparta o wzmacniacze operacyjne. Mamy tam także tajemniczy moduł oznaczony jako H D A M. Na razie nie wiadomo, co właściwie znajduje się wewnątrz takiego modułu. W każdym razie mamy pętlę R I A A umieszczoną w obwodzie sprzężenia zwrotnego. Mamy przełącznik rodzaju wkładek M M i M C. Na wejściach mamy filtry dolnoprzepustowe oparte o dławiki dwadzieścia mikrohenrów i kondensatory sto pikofaradów. Na tym samym module, oprócz preampu gramofonowego, mamy także układ dla wejścia do odtwarzacza C D. Jak widać, mamy wejścia symetryczne z gniazdami X L R oraz klasyczne na gniazdach R C A. Dla wejść X L R mamy dosyć rozbudowany obwód z trzema wzmacniaczami operacyjnymi O P A dwadzieścia sześć zero cztery. Pierwsze dwa służą do zamiany symetrycznego sygnału na sygnał niesymetryczny, który jest buforowany przy pomocy trzeciego opampu. Zatem widzimy, że nie ma tutaj całego toru symetrycznego. Od razu na wejściu sygnały z gniazd X L R są zamieniane na zwykłe niesymetryczne sygnały. Z gniazd R C A sygnał audio trafia wprost na przekaźnik, który wybiera audio z gniazd X L R lub z gniazd Cinch. Tak wygląda nasz rozebrany Marantz, a tak wygląda zdjęta płyta czołowa. Tutaj trzeba było tą płytę zdjąć razem z tym modułem od potencjometru volume. No i zobaczcie, co pierwsze odkryłem. Oczywiście już nasi tutaj byli. Płytka jest odkręcona od, od miernika temperatury. No i widać tutaj lutowanie, jakie ktoś przeprowadził. Ktoś tutaj już grzebał. No i trzeba przede wszystkim zająć się tymi luźnymi, luźnym przełącznikiem.
I teraz jest problem, ponieważ jak widzicie, z tej strony nie ma śrubek, zarówno do potencjometru, który też już się rusza, i trzeba najpierw ściągnąć całą tą płytę tutaj, tą miedzianą, żeby dostać się do nakrętek, które no, będą, mam nadzieję, że uda się dokręcić te, ten potencjometr i ten przełącznik. Trzeba dostać się do naszego trzeszczącego przełącznika tutaj, tego Source Direct, żeby go jakoś naprawić. Kolejny moduł jest selektorem wejść oraz stopniem sterującym wraz z regulacją głośności. W module selektora widać dużą liczbę przekaźników, które fizycznie przyłączają sygnały z gniazd wejściowych. Nie ma tutaj zatem klasycznego przełącznika źródeł, można również sterować wybór pilotem. Wyjścia audio z tego selektora trafiają do przedwzmacniacza z regulacją głośności. I znowu mamy tutaj tajemnicze moduły H D A M wraz z kilkoma tranzystorami. Potencjometr volume jest tutaj poczwórny, pierwsza sekcja reguluje sygnał zaraz na wejściu do modułu, a druga znajduje się w pętli ujemnego sprzężenia zwrotnego. Oczywiście sam potencjometr jest napędzany silnikiem dla zdalnego sterowania. Przedwzmacniacz przypomina miniaturowe końcówki mocy z tranzystorami komplementarnymi, nawet mamy symetryczne zasilanie i rezystory emiterowe o małym oporze. Ale co ciekawe, mimo symetrycznego zasilania i tak na wyjściach tego preampu są kondensatory oddzielające od kolejnych stopni. Jak widzicie, udało mi się zdjąć tą całą płytę miedzianą na szczęście i w ten sposób można dostać się do nakrętek z tej, z tej strony. Ja tutaj z tej strony sobie zdjąłem już ten cały moduł z potencjometrem volume. Przy okazji można sobie obejrzeć, jak to wszystko wygląda, jakiej to jest dobrej jakości ten poczwórny potencjometr oraz pozostałe elementy. Zobaczcie, jak to jest wszystko zrobione. Płytki są bardzo porządne. Bardzo porządnie wszystko jest tutaj polutowane. No i bardzo porządne są elementy. Kondensatory elektrolityczne mamy Serafiny, więc bardzo dobre. No ale naszym zadaniem jest teraz dostać się do, wykręcić ten przełącznik razem z tą płytką drukowaną kolejną. Trzeba odkręcić potencjometry, balans i barwę. No i mam nadzieję, że w ten sposób dostaniemy się do naszego trzeszczącego przełącznika. Dalej mamy moduł barwy dźwięku i balansu oraz moduł zabezpieczeń i przełączania gniazd głośnikowych. Zacznijmy od części do barwy dźwięku. Na wejściu układu mamy bufor zbudowany na O P A dwadzieścia sześć zero cztery oraz właściwy moduł barwy, który jest tutaj dosyć ciekawy. Jak widać, sygnały z potencjometrów barwy z ich suwaków trafiają na cztery wzmacniacze operacyjne, których wyjścia nie są nigdzie podłączone. Są to prawdopodobnie układy żyratorów, które symulują indukcyjności. Zatem cały układ barwy dźwięku jest tutaj oparty na żyratorach, podobnie jak robi się to w niektórych korektorach graficznych. Za układem barwy jest potencjometr balansu. Cały układ barwy wraz z regulacją balansu można pominąć, wciskając przełącznik Source Direct. Oprócz tego na module mamy przekaźnik, który służy do rozłączania gniazd wejściowych końcówek mocy od przedwzmacniacza, a sam fizyczny przełącznik znajduje się na dodatkowej płytce z gniazdami R C A. Tam również mamy kolejny przekaźnik zwierający do masy sygnał audio z preampu w czasie wyłączania całego wzmacniacza. Moduł zabezpieczeń jest oparty o dedykowany układ T A siedemdziesiąt trzy siedemnaście P. Realizuje on wykrywanie napięcia stałego na wyjściach głośnikowych, sygnalizuje przeciążenie prądowe oraz sygnalizuje nieprawidłowe napięcia zasilania. Mamy tutaj trzy przekaźniki dołączające czy przełączające zaciski głośnikowe oraz słuchawki. Na osobnym, mniejszym module mamy przełączniki do wyboru zacisków głośnikowych oraz gniazdo dla słuchawek. Do pomiaru temperatury, czyli do sterowania naszego wskaźniczka na płycie czołowej, służy układ N J M dwadzieścia dziewięć zero cztery z towarzyszącymi elementami. Samym czujnikiem temperatury jest tutaj tranzystor Q dziewięćset pięć. Mamy tutaj też fragment zasilacza, który produkuje napięcia plus minus B dwa, służące jako pomocnicze napięcie do końcówek mocy oraz stabilizowane napięcie plus dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych wolta do zasilania cewek przekaźników.
Jak widzicie, rozebrany jest już nasz przełącznik. Tu mamy te blaszki, które są na stykach, które się przesuwają po stykach. No i okazało się, że te styki rzeczywiście są brudne. Niektóre z nich były takie czarne. Co ciekawe, po którymś z ostatnich odcinków, kiedy czyściłem taki przełączniczek, zwróciliście mi uwagę, że nie powinno się mechanicznie czyścić tych styków, tylko się powinno je zmywać jakimś preparatem. No nikt nie powiedział konkretnie jakim. No i muszę wam powiedzieć, że dzisiaj wziąłem sobie to do głowy, wziąłem sobie to pod uwagę i zanim zacząłem czyścić to mechanicznie, próbowałem różnymi preparatami, alkoholem izopropylowym, wodą, różnymi cifami, benzyną ekstrakcyjną, rozpuszczalnikami. Tutaj bałem się, że mi się ten plastik trochę tutaj rozpuści, no ale nawet już próbowałem rozpuszczalnikami. No i muszę wam powiedzieć, że za cholerę niczym nie chciało to zejść i dopiero drobny papier ścierny pomógł, także no nie mówcie mi, że to, że to się da wyczyścić tak normalnie. No nie zawsze się da po prostu. Z tego co widać, niektóre naloty są tak, takie, że no są pewnie jakieś preparaty, nie wiem, do czyszczenia srebra, może kwas solny by pomógł, no ale niestety nie mam czegoś takiego. No ja po prostu przeczyściłem to delikatnie, oczywiście papierem ściernym. No i złożymy sobie z powrotem nasz wyłącznik, przełącznik właściwie i sprawdzimy, czy będzie działał. Wpadłem na lepszy pomysł i nie będę już czyścił tych blaszek dodatkowo, tylko znalazłem przełącznik, który jest dosyć podobny z wyglądu, to znaczy ma trochę inną tą część niebieską, natomiast ta część, zobaczcie, jest identyczna, a ponieważ jest to zupełnie nowy fabrycznie przełącznik, więc mam nadzieję, że rozwiążę w ten sposób ten problem.
Kolejna do omówienia jest końcówka mocy. Na jej wejściu mamy kolejny moduł H D A M, ale tym razem jest on rozrysowany na osobnym takim rysuneczku i możemy się dowiedzieć, że jest to para różnicowa zbudowana z dwóch tranzystorów J F E T, zasilana źródłem prądowym oraz trzy dodatkowe tranzystory bipolarne. Wyjście tego modułu jest symetryczne. Na module mamy także rezystor nastawny, w tym przypadku służy on jako regulacja zera napięcia stałego na wyjściach głośnikowych. Sama końcówka jest dosyć złożona, ale widać, że jest ona cała symetryczna od wyjścia modułu H D A M aż do tranzystorów końcowych. Jest oczywiście stabilizacja prądu spoczynkowego. Czujnikiem temperatury jest tutaj Darlington A dwa S D piętnaście zero osiem, a bias reguluje się rezystorem R sześćset dwadzieścia siedem. Oczywiście dla drugiego kanału drugim analogicznym rezystorem. Tranzystory końcowe to Sankeny dwa S C dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dwa i dwa S A dwanaście szesnaście. Jest tutaj tylko jedna para tranzystorów mocy na każdy kanał, co wydaje mi się dosyć odważnym rozwiązaniem. Jako układ protection zabezpieczający przed nadmiernym prądem pracują w końcówce mocy tranzystory Q sześćset siedemnaście i Q sześćset osiemnaście, w jednym z kanałów oczywiście. Końcówki mocy są zasilane napięciem plus minus pięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte wolta.
No i zobaczcie, mamy w ten sposób zupełnie nowy przełącznik, to znaczy tą część ze stykami, z blaszkami jest zupełnie nowa, natomiast ta część z czarną, tą przesuwką została stara, ponieważ ta tutaj no niestety nie pasuje, bo jest trochę inna, ale dzięki temu mamy zupełnie nówkę sztukę. Jak widzicie, przełącznik już wlutowany, zamontowany, on jeszcze jest w takiej tutaj obejmie metalowej, którą trzeba ścisnąć odpowiednio, nie za mocno, żeby nie ścisnąć go zbytnio, żeby go nie zgnieść, ale widać, że działa elegancko. No przy okazji wyczyściłem tą płytkę całą, no i trzeba przyznać, że nawet ta płyteczka barwy, tutaj mamy tę, tą żelatorową barwę dźwięku, jest bardzo fajna, jest bardzo dobrze zrobiona. Widać, że ta solder maska, nawet tutaj górna, jest bardzo ładna. No w ogóle jestem pod wrażeniem, powiem wam, budowy tego wzmacniacza.
Układ mikrokontrolera opiszę tylko krótko. Mamy zatem sam układ taktowany rezonatorem cztery megaherce. Z mikrokontrolerem współpracuje analogowy switch L C siedemdziesiąt osiem dwadzieścia dwa sterujący przekaźnikami, układ drivera L B szesnaście trzydzieści do sterowania silnikiem potencjometru oraz odbiornik zdalnego sterowania. Dodatkowo mamy obwód sterowania do włączania wzmacniacza oraz wskaźnik temperatury z dodatkową żaróweczką.
No i jeszcze pasowałoby poprawić ten bałagan po, po naprawie tej żaróweczki chyba tutaj przy termometrze, tak, poprawić te luty, no i przykręcić śrubkami to, bo tu powinny być dwie śrubki, które trzymają tą płytkę, także na pewno przykręcimy to dodatkowymi śrubkami.
I na koniec zasilacz. Trafo sieciowe ma dwa uzwojenia wtórne, są to uzwojenie dzielone i trzecie uzwojenie pojedyncze. Z dzielonych uzwojeń powstają napięcia symetryczne plus minus pięćdziesiąt dziewięć woltów do zasilania głównego końcówek mocy oraz napięcia stabilizowane plus minus siedemnaście woltów do zasilania wzmacniaczy operacyjnych. Dodatkowo mamy napięcie stabilizowane sześć woltów do zasilania układów cyfrowych i sterowania. Pozostałe potrzebne napięcia są wytwarzane w dodatkowym module zasilacza przy module barwy dźwięku. Jak widać, układ wzmacniacza jest bardzo, ale to naprawdę bardzo dopracowany. Widać, że przyłożono się do jego projektu. Wszystko wydaje się bardzo przemyślane. Jedyną rzeczą, która mnie niepokoi, to pojedyncze pary tranzystorów w końcówkach mocy. Wiem, że są to solidne sankeny, ale w razie jakiegoś zwarcia czy przeciążenia obawiam się, że mogą one ulec uszkodzeniu przy tej mocy i sztywności napięć zasilacza.
No i mamy mały problem, ponieważ po wlutowaniu przełącznika okazało się, że nie pasują te otwory tutaj, widzicie, na śruby, no bo po prostu popełniłem błąd, bo najpierw się wkręca śruby, a potem się lutuje. Taka jest zasada, a ja najpierw sobie wlutowałem, a potem się okazało, że nie pasują mi otwory pod śrubki. No ale to nie problem, bo mam rozlutownicę, która jak słyszycie już się grzeje, więc zaraz to poprawimy. Wzmacniacz, jak widzicie, z powrotem złożony. Wszystko się udało jakoś z powrotem złożyć. Jak widać, już ani przełącznik, ani potencjometr się nie ruszają. Również ten przełącznik działa dobrze. No i pozostało nam jeszcze ustawienie prądu spoczynkowego. W tym wzmacniaczu jest to naprawdę przyjemność. Tutaj mamy takie specjalne gniazdo do ustawiania prądu spoczynkowego. Najlepiej znaleźć sobie taką wtyczkę. Mnie się udało znaleźć taką wtyczkę, która tutaj pasuje. Tak więc włączamy sobie, włączamy sobie wtyczkę w gniazdo dedykowane i na końcu przyłączamy miliwoltomierz, w tym przypadku do białego i czerwonego przewodu. No i ustawiamy na miliwolty, włączamy i musimy poczekać jakieś dziesięć minut, żeby się wzmacniacz ustabilizował, żeby się trochę nagrzały radiatory. Zatem ja czekam na ustabilizowanie się parametrów wzmacniacza, a wy posłuchajcie sobie o jego parametrach, bo jeszcze nie było.
Moc wyjściowa naszego wzmacniacza to dwa razy sto watów na obciążeniu ośmioohmowym, dwa razy sto sześćdziesiąt watów na sześciu ohmach i dwa razy dwieście watów na czterech ohmach. Widać, że zasilacz daje radę. Zniekształcenia nieliniowe i intermodulacyjne wynoszą osiem tysięcznych procenta, a pasmo przenoszenia to od dziesięciu herców do pięćdziesięciu kiloherców.
Czułość dla wkładki M C dla wejścia gramofonowego to dwieście pięćdziesiąt mikrowoltów, a dla wejścia M M dwa i osiem dziesiątych miliwolta. Poziom sygnału z preampu to dwa wolty aż na dziewięciuset ohmach, a regulacja barwy dźwięku to plus minus osiem decybeli przy stu hercach dla basu i przy dziesięciu kilohercach dla wysokich tonów. Wymiary wzmacniacza to czterysta pięćdziesiąt osiem na sto sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt cztery milimetry, a jego waga to dwadzieścia trzy kilogramy.
No i minęło już około dziesięć minut i jak widzimy napięcie, spadek napięcia na rezystorach emiterowych, bo to gniazdo właśnie łączy się z rezystorami emiterowymi, wynosi czternaście i sześć dziesiątych miliwolta, a powinno wynosić dwanaście miliwoltów. Tyle podpowiada instrukcja. Zatem zjeżdżamy sobie troszkę tą podkóweczką tutaj, regulujemy prąd spoczynkowy. No i spróbujmy sobie trochę zjechać. O, udało mi się osiągnąć jedenaście i osiem dziesiątych, czyli około dwanaście. No i chyba tak zostawimy. W drugim kanale oczywiście mamy drugie takie gniazdo, ono jest tutaj. Regulujemy również podkówką, która się znajduje tym razem w tym miejscu. No i mamy prawie równe dwanaście miliwoltów. No i ostatnia regulacja, która, której ja już nie będę przeprowadzał, ponieważ tutaj no, jest idealnie ona ustawiona. Regulacja minimalnego napięcia na wyjściach głośnikowych. Robi się to bardzo prosto. Podłączamy po prostu pod zaciski głośnikowe najpierw jednego, potem drugiego kanału miliwoltomierz. I jeszcze musimy ściągnąć tutaj te blachy dwie. I pod blachami mamy te moduły H D A M, o których Wam opowiadałem już. I w tych modułach są dziureczki i przez te dziurki można regulować przy pomocy śrubokręta płaskiego lub takiego małego krzyżaka potencjometrami i w ten sposób ustawić minimalne napięcie na wyjściu. To napięcie powinno być około, maksymalnie około pięć miliwoltów w plusie lub w minusie. Powinno się dać zjechać prawie do zera, czyli do około kilku miliwoltów w jedną lub drugą stronę.
Pewnie jesteście ciekawi jakości brzmienia naszego giganta. Otóż jego brzmienie oceniam jako bardzo dobre. Jakość wykonania idzie tutaj w parze z jakością dźwięku. Nie zawsze jest to oczywiste, w tym przypadku wzmacniacz brzmi po prostu tak, jak wygląda. Dźwięk, jaki słyszymy, jest dosyć miękki, lekko ocieplony, ale również potrafi być on potężny, słychać, że wzmacniacz posiada duże rezerwy mocy. Ale ta moc ujawnia się nie tylko przy basie, jak można by sądzić, również średnie tony potrafią zaskoczyć mocą i przede wszystkim naturalnością. Również wysokie tony są czyste i pozbawione twardości. Co ciekawe i co nieczęsto się zdarza przy takich wzmacniaczach, jest on dosyć muzykalny. Nie jest to maszynka do zimnego i zdyscyplinowanego odtwarzania dźwięków. Jego brzmienie ma coś w sobie, jest nieco charakterystyczne. Zatem nie jest źle, ale oczywiście Marantz P M czternaście nie dorównuje pod tym względem no, no, wzmacniaczom lampowym na pewno, ani nawet takim klasykom jak N A T trzydzieści dwadzieścia czy Pioneer A czterysta. Zwłaszcza kiedy weźmiemy pod uwagę, z jakiej półki cenowej jest P M czternaście. Ale trzeba powiedzieć, że jest to naprawdę nieźle brzmiący wzmacniacz, mający sporo możliwości i myślę, że zaspokoi on gusta wielu nawet wymagających słuchaczy. Ode mnie kciuk w górę. W tym odcinku niestety nie będzie pomiarów naszego wzmacniacza, a to dlatego, że obawiam się o to, że ten wzmacniacz będzie miał lepsze parametry niż cały mój system pomiarowy. No i właśnie a propos systemu, jestem na etapie kompletowania nowego systemu pomiarowego. Przede wszystkim szukam jakiejś karty dźwiękowej, która miałaby dobre wejścia i wyjścia, najlepiej na cinchach lub nawet na X L R-ach. No taka karta musi mieć odpowiednio dobre parametry, czyli niski poziom szumów, niskie zniekształcenia. No i szukam takiej karty, na razie nie wiem, chętnie poczytam wasze rady na ten temat w komentarzach, jaką kartę można byłoby do takiego systemu pomiarowego użyć. No oczywiście nie może to być karta za wiele tysięcy złotych, bo na to mnie nie stać, no ale też nie chcę, żeby to była jakaś tania karta, która będzie mi szumieć, bo takie to już tutaj mam. Także czekam na wasze komentarze. Na koniec podsumowanie. Wzmacniacz P M czternaście to kawał solidnego i dobrze wykonanego sprzętu audio. Jest on przykładem, jak można wykonać naprawdę porządny klocek do napędu kolumn. Jego moc i wydajny zasilacz na pewno pomogą wysterować większość kapryśnych pod tym względem zestawów głośnikowych. Jego wygląd jest naprawdę elegancki, może to być ozdoba niejednego salonu. Brzmienie wzmacniacza jest bardzo dobre, co prawda nie dorównuje on najlepszym w swojej klasie cenowej i nie można go również porównać z brzmieniem lampowych pieców, ale jak na tranzystor jest naprawdę nieźle. Konstrukcja wzmacniacza jest bardzo dopracowana i przemyślana, a jednocześnie nie jest on nadmiernie skomplikowany układowo. Jakość elementów, jakość montażu oraz porządek wewnątrz wzmacniacza stoi naprawdę na najwyższym poziomie. Nawet niektóre urządzenia profesjonalne są zrobione o wiele gorzej. W tym świetle jego cena, która na rynku wtórnym wynosi trochę ponad pięć tysięcy złotych, nie wydaje się wygórowana. Za te pieniądze otrzymujemy naprawdę sporo jakości, sporo mocy, klasy i dobrego brzmienia. No dobra, a wady? Moim zdaniem jest parę. Przede wszystkim tylko jedna para tranzystorów na kanał w końcówce mocy. Z tego, co zdążyłem się dowiedzieć, wzmacniacze P M czternaście dosyć często ulegają awariom właśnie z powodu uszkodzeń tranzystorów mocy. Nawet krótkie przeciążenie może spowodować uszkodzenie końcówki mimo układów zabezpieczeń. Gdyby dać dwie pary sankenów na kanał, to myślę, że byłoby trochę bezpieczniej być może i można by obciążać również kanały impedancją nawet dwuomową. Drugą wadą, już nieco bardziej błahą, jest ten wskaźnik temperatury, który wskazuje jakiś jej poziom, ale tak naprawdę nie wiemy, jaka jest właściwie temperatura i czy jeśli wskazówka na przykład dojdzie do końca skali, to mamy już, nie wiem, wzmacniacz wyłączyć, czy może tylko przyciszyć.
Muszę powiedzieć, że tym razem naprawdę bardzo przyjemnie mi się naprawiało ten wzmacniacz. Co prawda usterki no, były drobne, ale nawet gdyby było więcej do zrobienia, to na pewno również byłaby to czysta przyjemność. Zatem czy warto? No to zależy. Jego cena jest jednak dosyć wysoka i nie każdego stać na taki wydatek, ale jeśli ktoś szuka wzmacniacza tranzystorowego właśnie w tym zakresie cenowym, to moim zdaniem warto głównie ze względu na jakość wykonania, jakość elementów i na brzmienie. Dziękuję panu Mirosławowi za dostarczenie sprzętu do odcinka. Wam dziękuję za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie was pozdrawiam i do następnego razu.